Tajemnicza dziura, zaginiony mężczyzna i szeptane plotki o rządowej zmowie. Od ponad trzydziestu lat dziura Mela nawiedza umysły tych, którzy słyszeli tę historię. Dno bezdennej studni, która łamie logikę i znika bez śladu. Kim był mężczyzna, który ją odkrył? Dlaczego zniknął? A co zespół śledczych znalazł, gdy wysłał drona w ciemność? Na nieruchomości Mel Watera w Manassas Ridge, na zachód od Ellensburg, w stanie Waszyngton znajduje się dziura w ziemi, która wygląda jak studnia. Ale to nie studnia. To, co uchwycili, przekracza ludzkie pojęcie. Przenieśmy się do jednej z najdziwniejszych legend, jakie kiedykolwiek opowiedziano. Dziura Mela była zdecydowanie jednym z niewytłumaczalnych tajemnic Ziemi, które wykraczały daleko poza to, co mógłby wymyślić przeciętny opowiadacz historii przy ognisku. To miejsce, w którym logika nie ma sensu, a rzeczy, które powinny pozostać martwe, nie umierają. Musiała być tak tajemnicza. Nawet rząd rzekomo chciał, aby została wymazana z mapy. A gdy już myślisz, że to wszystko jest wymyślone w nocnym radiu, pojawia się inna historia. Pomimo wszystkich badań i ekspedycji mających na celu znalezienie dziury, nic z tego nie wyszło. Po kilku latach grupa zrobiła coś nie do pomyślenia. Wysłała drona w miejsce, gdzie Mel twierdził, że dziura istnieje. To, co dron uchwycił, było oszałamiające, ponieważ im głębiej dron wchodził, tym bardziej przerażające stawało się to, co widział. Zanim pokażemy, co znaleźli, musimy cofnąć się w czasie, aby zrozumieć, dlaczego dziura w ziemi mogła przyciągać taką uwagę oraz jak telefoniczny telefon jednego mężczyzny w środku nocy zamienił się w tajemnicę trwającą przez dziesięciolecia, musimy wrócić do miejsca, w którym wszystko się zaczęło. Legenda dziury Mela. Ziemia ukrywała kilka tajemnic, które zostały odkryte w różnych czasach, pozostawiając szokujące reakcje i pytania o to, jak powstały. Cóż to właśnie wydarzyło się dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku podczas nocnego programu telefonicznego zatytułowanego Coast to Coast A M. Prowadzony przez legendarną Art Bell program, był już znany jako radiowy dom dla dziwacznych i paranormalnych zjawisk, które były przesiąknięte teoriami spiskowymi i całkowicie niewytłumaczalnymi. Ale tej nocy coś innego przebiło się przez szum statyczny. Mężczyzna, który przedstawił się jako Mel Waters, zadzwonił i powiedział, że mieszka tuż za Ellensburg, w stanie Waszyngton. Wydawał się wystarczająco spokojny, bardzo grzeczny i nie brzmiał na zszokowanego ani zdumionego, ponieważ nie było śladów ciężkiego oddechu ani apokaliptycznych tyrad. Po prostu zwykły facet z niezwykłym problemem.
Powiedział, że na jego nieruchomości jest dziura. Duża. To nie była studnia ani dół. Ta dziura według Mela nie była zwykłą dziurą. Była bezdenna. Tak to prawda. Twierdził, że nie ma końca. Na początku prawdopodobnie myślisz, że to tylko głęboka jaskinia lub stara sztolnia. Ale Mel nie mówił, jakby nie był pewien, o czym mówi. Powiedział, że spuszczał wędkę do dziury z przymocowanym ciężarkiem o wadze jednego funta i po prostu pozwalał jej się rozwijać. Kiedy dotarł do osiemdziesięciu tysięcy stóp żyłki, nadal nie dotarł na dno. To ponad piętnaście mil głębokości. Dla porównania Mount Everest mógłby wpaść w tę dziurę i nadal miałby miejsce, aby się odbić. Szalone. Jeśli myślisz, że jedyną fascynującą rzeczą w tej dziurze była jej niemożliwa głębokość, to jeszcze nic nie widziałeś. Mel powiedział również, że dziura ma około dziewięciu stóp średnicy, jest idealnie okrągła, a górne piętnaście stóp wyłożone jest kamiennymi cegłami, jakby ktoś zaczął budować studnię, ale potem po prostu się poddał, gdy nie miała końca. Zauważył także, że zwierzęta unikały tego miejsca, ptaki nie latały nad nim, a dla ludzi, którzy zbliżyli się za blisko, cóż, powiedzmy, że rzeczy stawały się dziwne. Wspomniał, jak zobaczył martwego psa, który został wrzucony do dziury, a później zobaczył tego samego psa biegającego po lesie żywego i noszącego tę samą obrożę. To było jedno z najdziwniejszych spotkań, o których Mel szczególnie mówił, ponieważ pies należał do jego sąsiada. Po tym jak pies odszedł, sąsiad Mela owinął go w koc, związał liną i spuścił do dziury. Były też inne dziwne rzeczy od tego, jak lód wokół dziury palił się, a nie zamarzał, po to jak czarna wiązka światła strzelała prosto w niebo. A gdy już myślisz, że nie może być bardziej dziwacznie, Mel rzucił bombę. Po tym jak ujawnił swoją historię, agenci rządowi pojawili się i zmusili go do opuszczenia nieruchomości. Pojawiły się doniesienia o ludziach w czerni, dziwnych pojazdach i helikopterach krążących w okolicy. Powiedział, że ziemia została zajęta, a kiedy próbował wrócić, napotkał mur, a oni nie udzielili żadnych wyjaśnień, żadnych dokumentów, nic. Historia Mela porwała słuchaczy programu. Z biegiem czasu ludzie nie mogli przestać o tym mówić. Czy to był żart, portal, czy jakiś dziwaczny geologiczny wypadek, a może Mel po prostu całkowicie zwariował? A kiedy myślałeś, że to wszystko dziwactwo, Mel zniknął. Po prostu tak jego telefony ustały. Nie dawał już aktualizacji, a wydawało się, że dziura i jej właściciel zniknęli w powietrzu.
To nie był koniec tajemnicy. Wcale nie. W rzeczywistości nie przestała się dziwić. Okazało się, że ludzie stali się tak ciekawi, że zaczęli szukać lokalizacji. Fora spiskowe rozbłysły, a z biegiem czasu dziura Mela przeszła z nocnej radiowej ciekawostki do pełnoprawnego folkloru internetowego. Jak wiesz, tajemnice takie jak ta nie pozostają zakopane na zawsze. Ponieważ lata później grupa amatorskich odkrywców postanowiła wprowadzić coś do terenu, czego Mel nigdy nie miał. A co uchwycili, gdy wprowadzili to w miejsce, które uważali za dziurę Mela? Cóż wtedy rzeczy przechodzą z dziwnych do całkowicie niewytłumaczalnych. Tajemnica się pogłębia. Po szalonym telefonie Mela Watersa, który dotarł do eteru w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, ludzie byli zafascynowani. Niektórzy myśleli, że to kolejny wielki przypadek z X-Files. Inni uważali, że Mel to żartowniś lub facet, który spędził zbyt dużo czasu w górach, zwłaszcza że przestał dzwonić. Wszyscy myśleli, że po prostu znudził się swoimi żartami, aż trzy lata później ponownie zaskoczył wszystkich telefonem. W roku dwutysięcznym Mel pojawił się ponownie na krótkiej rozmowie z Art Bell, ale tym razem nie mówił już tylko o tej samej dziurze. Nie. Powiedział, że znalazł kolejną, a tym razem dziura była w Nevadzie, a twierdzenia były jakoś jeszcze dziwniejsze niż pierwsze. Mówił o rządowych kontraktach i podziemnych obiektach, twierdzeniach, że wojsko prowadzi eksperymenty w lub wokół dziur. Powiedział nawet, że został usunięty z amerykańskiej ziemi i otrzymał pieniądze, aby kupić swoje milczenie. Mel twierdził, że został wysłany do Australii po rozmowie o nie do końca tajnej sytuacji, o której nikt poza rządem nie powinien wiedzieć, a że został zmuszony do milczenia przez ludzi, których nigdy do końca nie zidentyfikował. Wiele rzeczy się nie zgadzało, gdyż brakowało jakichkolwiek zapisów dotyczących planu o nazwie Mel Waters, przynajmniej nieoficjalnie. Nie miał solidnych informacji o tle żadnego zweryfikowanego adresu w Ellensburg i żadnej dokumentacji, że mężczyzna o imieniu Mel Waters kiedykolwiek posiadał ziemię w hrabstwie Kittitas. To było tak, jakby ten człowiek nigdy nie istniał. Ale jeśli nie był prawdziwy, kim był facet po drugiej stronie linii radiowej, to była tajemnica. Aby udowodnić swoją tezę, geolodzy tacy jak Jack Powell, pracujący w Departamencie Zasobów Naturalnych, zgłosili się mówiąc, że taka dziura nie mogłaby istnieć, ponieważ według szczegółów podanych przez Mela nie byłoby to możliwe, ponieważ dziura zapadłaby się pod własnym ciężarem z powodu ciepła i ciśnienia wokół niej. Nawet lokalni mieszkańcy w okolicy mówili, że nigdy nie słyszeli o czymś takim jak dziura Mela, a niektórzy nawet żartowali, że jedyną bezdenną dziurą w Ellensburg była ich zadłużenie na kartach kredytowych. Ale oto rzecz. Chociaż racjonalne wyjaśnienia mają sens na papierze, szczegóły, które Mel opisał, były dziwnie specyficzne, zbyt specyficzne, a spójność jego historii była w stu procentach nienaruszona nawet po trzech latach.
Musiało być to jedno z dwóch. Mel był naprawdę dobrym kłamcą, albo w jego historii było coś i tutaj zaczęła się podział. Z jednej strony byli sceptycy, naukowcy, geolodzy, a nawet lokalni mieszkańcy, którzy mówili, że to albo żart, albo kawałek sztuki performatywnej. Uważali, że Mel był po prostu ekscentrycznym facetem, który chciał swoich piętnastu minut sławy i radiowego złota. Z drugiej strony byli wierzący, którzy wskazywali na brakujące zapisy doniesienia o czarnych suwach w okolicy i przerażającą ciszę ze strony rządu, gdy tylko pojawiały się pytania. Co jeśli został uciszony, ponieważ zbliżył się do czegoś prawdziwego? Zbyt zapaleni dziennikarze wyruszyli w dziką przyrodę Waszyngtonu, podążając za starymi mapami, plotkami z tablicy ogłoszeń i najdelikatniejszymi śladami pozostawionymi przez Mela Watersa, mając nadzieję znaleźć cokolwiek, co mogłoby dowieść, że Mel nie wymyślał historii. Niestety nie znaleźli nic. A potem, jak większość rzeczy owiniętych tajemnicą i spiskiem, historia zaczęła zanikać w internetowej legendzie. Stawała się bardziej mitem niż wspomnieniem. Po prostu kolejną opowieścią o duchach połkniętą przez czas. A przynajmniej tak wszyscy myśleli. Gdy już myślałeś, że historia dziury Mela może być początkiem poszukiwań tajemnicy, która mogłaby zmienić oblicze tego, co uważaliśmy za niemożliwe, coś niespodziewanego wciągnęło ją z powrotem na światło dzienne. Kolejny trop czy ślepy zaułek. siódmego lutego lata po ostatnim telefonie Mela stacja telewizyjna w Seattle K O M O T V wyemitowała segment, który zagłębił się w dziwną legendę, wciąż nawiedzającą wzgórza hrabstwa Kittitas. To nie była typowa relacja informacyjna z żartami i luźnymi wydarzeniami życiowymi, czy reporterami przewracającymi oczami, ignorującymi to jako internetowe bzdury. Zamiast tego K O M O naprawdę wzięło to na poważnie. Rozmawiali z wieloma osobami, które miały bezpośrednie informacje o tym, co Mel powiedział o dziurze, a to tylko dodało więcej paliwa do ognia. Jednym z tych głosów był mężczyzna o imieniu Red Elk, który był medykiem międzyplemiennym i większość swojego życia spędził w dolinie Kittitas. Nie był tylko zainteresowany dziurą i stacją telewizyjną. Twierdził, że widział ją. Co więcej, powiedział, że jego ojciec pokazał mu ją już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Red Elk powiedział, co może jego ojciec stał na krawędzi tej dziury, spojrzał mu w oczy i powiedział, to jest bezdenna dziura. Teraz Red Elk nie był tylko kolejnym facetem, którego ktokolwiek mógłby wziąć za żart. Był znany w okolicy, a nawet szanowany w niektórych kręgach i miał głęboką duchową więź z ziemią.
Opisał dziurę jako starożytny portal i coś, co nie mogło być wyjaśnione tylko przez naukę. Dla niego była to święta niebezpieczna i, co najważniejsze, bardzo, bardzo realna. Powiedział, to jest bezdenna dziura i ludzie mylą ją z tym, co nazywam dziurą diabła. Ale do tego czasu większość ludzi zlekceważyła to jako przesadną opowieść i przestała zwracać uwagę. Como rozmawiało również z Jackiem Powellem, nie tylko dlatego, że miał tak dużą wiedzę na temat dziur, ale także dlatego, że mieszkał w Ellensburg zaledwie kilka mil od miejsca, w którym rzekomo znajdowała się dziura Mela. Powell nie tracił czasu na bycie uprzejmym. Przedstawił fakty, ponieważ był człowiekiem, który spędził całe życie na badaniu Ziemi, więc wiedział, o czym mówi. Wskazał, że najgłębsza sztolnia na Ziemi znajduje się w R P A i osiąga tylko około dwunastu sześćset sześćdziesiąt dwa stóp. Najgłębsza znana naturalna jaskinia ma nieco ponad siedemset stóp, a najgłębsza dziura, jaką kiedykolwiek wykopano przez ludzi, to Kola supergłębokie wiercenie w Rosji. I nawet to osiągnęło tylko około czterdziestu tysięcy stóp głębokości, zanim Ziemia nie mogła znieść całego tego ciśnienia. Więc pomysł dziury spadającej na czterdzieści tysięcy stóp, zanim Ziemia nie mogła znieść całego tego ciśnienia, był tym, w co Powell nie chciał uwierzyć. W rzeczywistości był pewien, że wie dokładnie, co Mel widział. Według Powella istnieje prawdziwa dziura. Ta konkretna dziura znajduje się na północny zachód od Ellensburg i na prywatnej nieruchomości. Ta dziura jest ogrodzona drutem kolczastym i znajduje się niedaleko terytorium D N R. Dziura jest głęboka, ale nie tak głęboka jak osiemdziesiąt tysięcy stóp, ale liczy się jako coś. Z pewnością to mogła być ta, którą Mel, jeśli był rzeczywistą osobą, prawdopodobnie widział. Powell również upewnił się, że wyjaśnił, że ta konkretna dziura to tylko stara sztolnia złota, może zapomniana przez większość, ale znana lokalnym mieszkańcom, którzy przez lata wędrowali po tych wzgórzach. Powell po prostu uważał, że Mel użył tej dziury, aby wymyślić historię, widząc w tym szansę na nakarmienie swojej wyobraźni i wciągnięcie wszystkich w tę historię. Cóż, prawie wszystkich. Powell nie myślał o tym zbyt wiele, aż w dwa tysiące pierwszym roku dostał telefon z nieba od członka grupy dyskusyjnej z okolic Seattle. Dzwoniący nie był dziennikarzem ani urzędnikiem rządowym. Był po prostu ciekawym facetem z internetowego klubu czatu, który był zdeterminowany, aby znaleźć dziurę Mela. Planowali wycieczkę terenową i chcieli informacji geologicznych, takich jak mapy uskoków lub czegokolwiek, co mogłoby im pomóc w ich małym polowaniu na skarby. I tak oto historia, którą Mel pozostawił, nabrała życia. Pomyśl o tym przez chwilę.
Mężczyzna dzwoni do programu radiowego z opowieścią o bezdennej studni, a potem znika. Następnie nagle ludzie zaczynają organizować grupy poszukiwawcze, krzyżując mapy, dzwoniąc do geologów i przeszukując dziką przyrodę Waszyngtonu, jakby szukali ukrytego skarbu. To szalone, ale także dziwnie wiarygodne, ponieważ ludzie chcą wierzyć. Chcą myśleć, że w świecie wciąż istnieje tajemnica, coś nietkniętego, niewytłumaczalnego, nieprzywłaszczonego. Ale co jeśli powiem ci, że dziura Mela nie była jedyną czarną, bezdenną dziurą, o której zgłoszono? Z podobnymi opisami do tych dziur, ile dziur pojawiło się w różnych częściach świata i co to oznacza, podobna anomalia? A co to oznacza? Podobna anomalia. Gdy ludzie myśleli, że dziura Mela to nic więcej niż dziwaczna historia z lat dziewięćdziesiątych, zaczęło się dziać coś dziwnego. Nowe historie zaczęły się pojawiać. Historie, które brzmiały trochę zaznajomo. Tym razem doniesienia nie pochodziły ze stanu Waszyngton. Pochodziły z suchych, odległych pustyń Nevady. Na początku nie wydawało się to wiele. Były tylko plotki tu i tam o dziurze ukrytej daleko w środku niczego z ogrodzeniem otaczającym martwą ciszę. Ale im więcej ludzi w to wnikało, tym dziwniejsze się to stawało. Mimo że miała nazwę, wciąż miała tę samą przerażającą energię. Zaczęło się od geologów i biologów dzikiej przyrody na początku lat dziewięćdziesiątych, gdy natknęli się na pionową szczelinę ukrytą w pustyni Amargosa. Nie wierzyli, że to tylko zwykła dziura. Musiało być coś więcej. Niektórzy wierzyli, że to portal do zanurzonego świata, który miał baseny starożytnej wody, które kryły rzeczy, których nikt nie mógł zrozumieć. Więc nazwali tę dziurę dziurą diabła. To nie była tylko dziura, która fascynowała ludzi. To była woda i to, co ona trzymała. Wtedy ludzie zaczęli mówić o dziurze diabła. I mimo że to rzeczywiste miejsce z rzeczywistą jaskinią wypełnioną wodą znajduje się w rezerwacie dzikiej przyrody, było coś w tym, co sprawiało, że ludzie czuli się nieswojo. Miejscowi mówili, że zwierzęta unikały tego obszaru. Ludzie zauważyli, że ich elektronika nie działała poprawnie, gdy zbliżali się. G P S wariował, a sygnały komórkowe znikały. Brzmi znajomo. To nie wszystko. Dziura diabła nie była tylko przerażającą nazwą. Znajdowała się również niepokojąco blisko strefy pięćdziesiąt jeden, która jest tajną bazą wojskową będącą od dziesięcioleci w centrum plotek o U F O. Teraz tutaj zaczynają się łączyć wątki. Niektórzy wierzą, że dziura diabła i dziura Mela to więcej niż tylko podobieństwa, a te miejsca mogą być w jakiś sposób połączone pod ziemią. Istnieją dzikie teorie, które mówią, że te dziury mogą być wejściami do rozległej sieci tuneli ukrytej głęboko pod ziemią.
Czy mogłyby to być systemy ukrytych korzeni wykutych dawno temu przez kogoś lub coś? To pytanie, na które nikt nie ma odpowiedzi. Im więcej ludzie w to wnikali, tym więcej historii pojawiało się z całego świata. Inna dziwaczna anomalia zwana oszustwem studni do piekła, podobnie jak dziura Mela i dziura diabła, również pojawiła się w latach osiemdziesiątych. W tamtym czasie grupa w Syberii rzekomo wierciła tak głęboko w ziemi, że twierdzili, że słyszeli niepokojące dźwięki, jakby pochodziły z podziemia. Mimo że później odkryto, że to całkowicie wymyślone kłamstwo, rozprzestrzeniło się tak szybko, ponieważ ludzie chcieli w to wierzyć. Nie zapominajmy również o słynnym incydencie w przełęczy Diatłowa w Rosji, który był przerażający. Tutaj mamy incydent w przełęczy Diatłowa. To jedna z najdziwniejszych internetowych tajemnic na całym świecie i może być rzeczywiście rozwiązana. Ciała wędrowców zostały odkryte w odległym obszarze z dowodami na tajemnicze i niewytłumaczalne zdarzenie. Nikt nie wie, co tak naprawdę się wydarzyło, ale niektórzy mówią, że natknęli się na coś, czego nie powinni znaleźć. Te historie, choć dzikie, wydają się być ze sobą powiązane. To nie może być przypadek. Wszystkie były dziwnymi dziurami z dziwnymi energiami, które miały związek z urzędnikami rządowymi, a potem nagle znikały. Wtedy zaczęły narastać teorie i podejrzenia. Niektórzy wierzyli, że dziura Mela, dziura diabła i inne im podobne nie mogły być naturalne. Wydawały się portalami, które można by znaleźć tylko w filmach sci-fi, ale tym razem to było naprawdę. Teoretycy, geolodzy i badacze nie wahali się wyrazić swoich dwóch groszy na temat tego, co mogą oznaczać te dziury. Nikt nie odważył się przez jakiś czas rzeczywiście znaleźć którakolwiek z tych dziur, aż mały zespół cicho przygotowywał się do nowej ekspedycji dziury Mela. Mieli ją znaleźć, albo tak myśleli, poszukiwania prawdy. Mel i dziura, którą odkrył, pozostawili falę tajemnicy dla niektórych ludzi, którzy byli zdeterminowani, aby poznać prawdę o tym, co Mel widział. Ponieważ taka sprawa z wszystkimi tymi brakującymi elementami nigdy tak łatwo nie znika. Utrzymywała się w umysłach ludzi, czekając na kogoś odważnego, a może szalonego, kto podjąłby się dokończenia tego, co Mel zostawił. Tym kimś okazał się Gerald Osborne, znany również jako Red Elk. Nie szukał tylko opowieści o duchach. Chciał udowodnić, że to, co widział lata temu, mogło być tym, co widział Mel. Zebrał zespół ekspertów w dziedzinie wspinaczki wędrówek i wiedzy o ogromnych dziurach, mając nadzieję, że jeśli dziura kiedykolwiek tam była, mogliby ją znaleźć. W końcu mieli położyć kres teoriom i plotkom. Cóż tak łatwo, jak to mogło się wydawać, okazało się to znacznie trudniejsze niż się spodziewali. Przeszukali obszar wokół Manastash Ridge, krzyżując wywiady radiowe, ręcznie rysowane mapy i anegdoty sprzed dziesięcioleci od lokalnych mieszkańców, którzy pamiętali, że słyszeli o dziurze, a niektórzy nawet twierdzili, że ją widzieli.
Wydawało się, że mogli użyć dronów do przelatywania nad trudno dostępnymi miejscami, ale tego nie wiemy. Co wiemy, to że po całej pracy, czasie i wysiłku nawet najdelikatniejszy znak, że bezdenna otchłań kiedykolwiek istniała. I wtedy coś ich oświeciło. Brak dowodów stał się częścią tajemnicy. Jak mogła zniknąć dziura, która rzekomo była tak głęboka, że można było spuścić do niej osiemdziesiąt tysięcy stóp żyłki? Jeśli Mel wszystko wymyślił, dlaczego wciąż były osoby, które przysięgały, że coś widziały? I dlaczego historia wywołała tak silne reakcje w pierwszej kolejności? Łatwiej uwierzyć, że dziura nie istnieje. Ale oto haczyk. Jeśli kłamał, dlaczego ekspedycja nie znalazła nawet zwykłej dziury, nawet nie pojawiła się żadna zawalona sztolnia ani niewielka zapadlina w ich poszukiwaniach? A to prowadzi nas do jeszcze większego pytania. Czy możliwe było, że coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie, miało miejsce, pozostawiając za sobą brak śladów? Tak bardzo, jakby to wymagało naprawdę zaawansowanej technologii, aby ukryć lub usunąć dziurę tak dużą, jak opisał Mel w latach dziewięćdziesiątych, nie było takiej technologii. To pozostawia nas z dwiema opcjami. Albo dziura Mela była starannie zaplanowanym oszustwem, na tyle sprytnym, aby przetrwać niemal trzy dekady bez jednego solidnego dowodu, albo coś prawdziwego kiedyś tam było, a ktoś upewnił się, że nikt nigdy nie znajdzie tego ponownie. I oto rzecz. Pomimo tego, że była zakopana pod latami ciszy, historia na nowo pojawia się bez dyskusji o dziurze na różnych platformach społecznościowych do dwa tysiące szesnastego roku. Później w tym roku Daily Record, lokalna gazeta w Ellensburg w stanie Waszyngton, przeprowadziła ankietę na swojej stronie na Facebooku, pytając mieszkańców, czy wierzą, że dziura Mela jest prawdziwa. Niektórzy przysięgali, że to bzdura. Inni mówili, że słyszeli rzeczy, widzieli rzeczy. A kilku przyznało się, że boi się nawet zbliżać do wzgórza, gdzie Mel twierdził, że dziura kiedyś istniała. Jeden z komentatorów wspomniał, że słyszał o dziurze od starszego kolegi, który od tamtego czasu przeszedł na emeryturę, stwierdzając, że słyszał o tym, mówił, że pracował ze starszym mężczyzną, który przeszedł na emeryturę kilka lat temu. Rozmawiał z nią o tym dużo. Inny uczestnik dyskusji przypomniał sobie, myślę, że dziura jest prawdziwa, ale prawdopodobnie nie jest prawidłowo zlokalizowana. To nie była naukowa ankieta, jasne, ale udowodniło coś, czego nie można było zaprzeczyć. Historia wciąż miała moc. Przenieśmy się do dwa tysiące osiemnastego roku, a internet przejął stery. Na Reddit kilka zdeterminowanych użytkowników zaczęło wymieniać współrzędne, przeszukując stare mapy i analizując oryginalne wywiady z Coast to Coast A M, jakby były to tajne dokumenty rządowe. Próbowali nawet zorganizować spotkanie, aby sami znaleźć dziurę.
Ludzie przyjeżdżali z różnych stanów, chętni, aby postawić swoje buty na ziemi i może po prostu może być tymi, którzy w końcu rozwiążą sprawę. Czy to nie sprawia, że zastanawiasz się, dlaczego ta historia wciąż wraca? Dlaczego w świecie przepełnionym tajemnicami ta jedna konkretna dziura wciąż sprawia, że ludzie mówią o niej? I co ważniejsze, co się stanie, gdy następna osoba zdecyduje się poszukać numer sześć? Internet próbuje udowodnić, że dziura Mela jest prawdziwa. W erze, w której satelity mogą zbliżyć się do każdego zakątka Ziemi, a każdy z dronem lub smartfonem może stać się cyfrowym odkrywcą, zdumiewające jest, że niektóre tajemnice, takie jak dziura Mela, pozostają nierozwiązane. W dwa tysiące osiemnastym roku Reddit stał się centrum dla amatorskich śledczych próbujących zlokalizować dziurę. Niektórzy użytkownicy posunęli się tak daleko, że dzielili się współrzędnymi w nadziei wskazania obszarów blisko Ellensburg w stanie Waszyngton. Twierdzili również, że te współrzędne były rozmyte na zdjęciach satelitarnych, a chociaż nigdy tego nie zweryfikowano, wzbudziło to teorię o rządowych zatuszowaniach. Niektóre wątki na Reddit miały użytkowników przeszukujących pewne zdjęcia satelitarne, zauważających anomalie i omawiających potencjalne lokalizacje. Jeden użytkownik zauważył, że niektóre obszary wydawały się sklonowane lub rozmyte, co podsycało spekulacje, że dziura była celowo ukryta. To nie byli tylko użytkownicy Reddit, którzy byli całkowicie obsesyjni na punkcie znalezienia dziury. Niektórzy TikTokerzy również byli równie zafascynowani. Na TikToku twórcy byli szaleńczo zafascynowani tajemnicą, dzieląc się krótkimi filmami, które łączyły archiwalne nagrania, dramatyczne narracje oryginalnych telefonów Mela do Artabella i spekulacyjne teorie. Te krótkie eksploracje przyniosły dziurę Mela młodszej publiczności, z których wielu słyszało tę legendę po raz pierwszy. Były też kanały na YouTube, takie jak The Y Files, które tworzyły szczegółowe filmy mówiące o historii i teoriach otaczających dziurę Mela. Niektórzy twórcy nawet wyruszyli w teren, dokumentując swoje ekspedycje do rzekomej lokalizacji. Cóż, wszystko to wróciło do niczego, ponieważ nikt nie był w stanie odkryć żadnych definitywnych dowodów, które prowadziłyby do istnienia dziury. Dosłownie z powrotem do punktu wyjścia. Chociaż żaden z tych twórców ani użytkowników żadnej platformy mediów społecznościowych nie mógł znaleźć solidnych dowodów na istnienie dziury, społeczność internetowa jest zdeterminowana, aby rozwiązać tę tajemnicę. Dlaczego dziura Mela wciąż nas nawiedza? Mimo że minęło ponad trzy dekady od momentu, gdy Mel Waters po raz pierwszy zadzwonił do nocnego programu radiowego, aby opowiedzieć, co zobaczył na swojej nieruchomości, co łamało to, co wiedzieliśmy o fizyce rzeczywistości, a nawet śmierci.
A jednak oto jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wciąż poszukując, zastanawiając się i rozmawiając o tym. Ale jest coś w dziurze Mela, co nie chce odpuścić. Mel opisał dziurę jako bezdenną dziurę o średnicy dziewięciu stóp, którą przez lata on i inni w okolicy używali jako miejsce na odpady. To może być strach przed nieznanym, a może dziura reprezentuje jedną rzecz, którą wszyscy staramy się unikać myślenia. To sama idea, o której rozmawiają tylko ludzie, którzy myślą, że Ziemia może pewnego dnia otworzyć się i pochłonąć wszystko wokół. W tym momencie niektórzy wierzą, że może to już nie być tylko teoria. Wiele osób myśli, że zlokalizowanie dziury mogłoby odblokować odpowiedzi na dziesięciolecia pytań, które wciąż fascynują i dzielą tych, którzy słyszą tę historię. A może to nie tylko strach. Idea, że dziura Mela jest częścią czegoś większego, trzyma wszystkich na krawędzi ich siedzeń. Zwłaszcza z faktu, że rząd również jest w to zaangażowany, mówi wiele. Jak to możliwe, że Mel, który był tak entuzjastyczny w mówieniu o dziurze, którą znalazł, nagle zadzwonił i mówił z ostrożnością i strachem lata później? Nie tylko to Mel przestał kontaktować się z publicznością, a żaden ślad rzekomej dziury nigdy nie został potwierdzony. To tylko oznacza, że gdzieś jest coś, a jest dużo więcej, czego nam nie mówią. Wszyscy chcemy wierzyć, że gdzieś tam jest coś opowieści i folklor, które widzieliśmy w filmach i mitach czytanych w książkach, mówiące o otchłani, z której wydobywa się zło i która wydaje się być związana z innymi wymiarami. Niektóre lokalne legendy mówią o świętych otworach do innych wymiarów, które są miejscami, których nie powinno się zakłócać. Dziura Mela to nie tylko kolejna historia ze stanu Waszyngton, ani nowoczesny mit wpleciony w tkaninę Starego Świata. To uniwersalna tajemnica. Może to dlatego wciąż wraca. Niezależnie od tego, czy wszystko to było wymyślone, przesadzone, czy zatuszowane, to już nie ma większego znaczenia. To, co się liczy, to, że teraz jest to legenda, która przetrwała. Czy więc dziura Mela jest prawdziwa? A może to tylko historia, która urosła na tyle, że nie może zniknąć? Daj nam znać w komentarzach. Nie zapomnij polubić, subskrybować i kliknąć dzwonek powiadomień na naszym kanale, aby nigdy nie przegapić żadnych naszych filmów. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij następny film na ekranie, aby obejrzeć więcej filmów takich jak ten.